Wielka uroczystość, wielkie nasze święto, ponieważ pod Jeleniogórskim Towarzystwem Muzycznym podlegają pod to towarzystwo ogniska muzyczne z Jeleniej Góry, w szczególności z Kamiennej Góry, ognisko, które prężnie działa, dlatego jesteśmy między nimi tutaj. Lubań, Karpacz to są nasze ogniska. A dzisiejszy dzień jest szczególny, ponieważ, jak to już powiedziałem, jest to nasze święto rokrocznie. W tym dniu niekoniecznie, ale zawsze to bywa na przełomie wiosny, lata, nim się zakończy rok szkolny. Przegląd pracy podsumowujący w sumie już rok szkolny. Po prostu sprawdzamy, jakie dokonaliśmy osiągnięcia w danym roku szkolnym.
Ile może wykonawców wystąpić?
Z tego, co mi wiadomo, to będzie około 24 podmiotów wykonawczych, natomiast uczestników występujących, bo to będą też i zespoły, ponad 30.
Będzie jury, będzie oceniać?
Tak, będzie jury, będzie oceniać, będą nagrody i tutaj kilka słów chciałem powiedzieć, że te nagrody między innymi będą dzięki wspaniałemu sponsorowi, jakim jest Urząd Miasta w Kamiennej Górze. I dzięki temu, że jest taki opiekuńczy Urząd Miasta, tym głównym sponsorem jest w naszej tej imprezie. Jesteśmy i mamy tą przyjemność być już po raz ósmy w Kamiennej Górze.
Społecznego Ogniska Muzycznego w Kamiennej Górze. Klaudia Kubacka, Ewelina Zarzycka, Karina Kupieniec, Katarzyna Maszczak i Zofia Makaś. Klasy drugiej i trzeciej dziecięcej w programie Etiuda z uwertury Chase do Jane Henry, drugi utwór to amerykański utwór ludowy Turkey in the Straw, a trzeci utwór to Andante Franz Joseph Haydn. I teraz dziewczęta zapraszamy na scenę. One się trochę boją chyba wyjść jeszcze. Dziewczęta! Zapraszamy. A po ich występie nastąpi 20-minutowa przerwa. Nauczycielką i osobą akompaniującą jest pani Kazimiera Ciosmak.
Nie polubię cię, jak powiedzieć prościej. Zbliżysz się o krok, porachuję kości. Nie polubię cię w twej koszuli pstrości. Zbliżysz się o krok, porachuję kości. Kusisz zapachami, prowokujesz gestem, wodzisz za mną wzrokiem, czterogłowym smokiem. Namierzasz radarami, jestem jak ruchomy cel, naostrzone zęby. Nie polubię cię, nie polubię cię, jak powiedzieć prościej. Zbliżysz się o krok, porachuję kości. Nie polubię cię w twej koszuli pstrości. Zbliżysz się o krok, porachuję kości. Do pięciu liczę, znikaj. 2, 3, 4, 5, raz, 2, 3, 4, 5. Nie będzie dziś walczyka. 2, 3, 4, 5, raz, 2, 3, 4, 5.
Brawa dla pani Kazimiery Ciosmak, opiekuna i osobę akompaniującą.
Cicho jakby cały świat zgasił światło, poszedł spać. Mamy kłopot ty i ja, jak słów odkryć smak. Między nami nuda strach, twego głosu wciąż mi brak. Do serca podchodzi mi lód. Nie tędy droga, na pewno to wiem. Ta cisza zabiera ci mnie. Cisza rośnie dzień po dniu, gaśnie ogień naszych słów. Zamiast bliżej Dalej nam, już dość tego mam. Chcę znów czytać z twoich ust to, co myślisz, do mnie mów. Do serca podchodzi mi lód. Nie tędy droga, na pewno to wiem. Ta dziś zabiera ci mnie.